Witam. Ja dzisiaj chciałbym przeprowadzić wywiad z panem burmistrzem Borku Wielkopolskiego Marianem Janczakiem. Witam pana.
Witam.
Yy, Przejdziemy może od razu do pierwszego pytania. Jak w ogóle panu żyje się w naszej gminie? Jak w Borku się panu podoba?
No ja myślę, że e, dobrze mi się żyje w tej gminie, kiedy tą gminą zawiaduję, więc e, dlatego jestem przekonany, że nasza gmina jest gminą e, dobrą, e, jak na nasze warunki i nawet w Wielkopolsce bym powiedział, że jedna z lepszych gmin.
Polecił pan. Poleciłby pan do życia.
Dokładnie, dokładnie tak, że jest to gmina w miarę czysta, w miarę przyjazna, e, ładna. Wszystko jest tak, jak być powinno.
A jakich zmian by pan tutaj najchętniej dokonał? Co by pan zmienił?
Ja myślę, że w tej gminie nie należałoby zbyt wiele rzeczy zmieniać, tylko je udoskonalać.
A jak, jak pan widzi naszą gminę za parę lat? Jak będzie wyglądać?
No to jest trudne pytanie, bo za parę lat to ja już tutaj nie będę. Ja widzę gminę, co jeszcze ja powinienem zrobić. To jest najważniejsze. Nie wiem, czy już teraz chcecie wiedzieć, czy jeszcze gdzieś tam będzie w pytaniu, co mam dalej zrobić.
No właśnie, co by pan tutaj najchętniej zrobił? Jakieś nowe inwestycje?
Ja, ja myślę, że w naszej gminie jeszcze brakuje parę e, rzeczy. No w tej chwili jesteśmy na ukończeniu już budowy drogi, która, żeby do miasta Borku nie wjeżdżały pojazdy ciężarowe, ale myślę, że bardzo ważna rzecz jest to szczególnie dla młodzieży, tej młodzieży mniejszej i tej większej młodzieży, czyli pobudowanie hali sportowej wraz z kompleksem boisk. I cały czas myślę nad tym i myślę, że to mi się uda. W niedługim czasie będziemy rozmawiać z firmą, pobudujemy coś, ja bym to nazwał może akwaparkiem dla młodzieży, żeby młodzież i dzieci w czasie dni gorących mogły sobie, no może nie pływać, a bawić się w tak właśnie doskonałym miejscu. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie, ale myślę, że tak, to się uda i wtedy wszyscy zobaczycie sami, czy to jest akurat dobry pomysł, czy nie dobry pomysł, dobry pomysł. I poza tym jeszcze myślę, że wciąż jesteśmy niedoskonali jeszcze w zieleni, że gdzieś trzeba jednak poszukać specjalistę, który by nam pokazał, w jaki sposób zagospodarować, żeby nasza gmina była w pełni zielona.
A właśnie zaczął pan o tych ciężarówkach, które przejeżdżają przez Borek. Czy jak jakoś tutaj szczególnie dbamy o bezpieczeństwo, o ochronę środowiska głównie mi chodzi?
No tutaj myślę, że właśnie e, nie tylko to jest związane z ekologią, e, zamknięcie jakby miasta Borku dla ruchu ciężkiego, ale jest to związane i z bezpieczeństwem mieszkańców, I w ogóle po prostu zabytki również nie cierpią. Nasze miasto jest jednak część, częściej zabytkowe i też, żeby taki ciężki sprzęt poprzez drgania nie niszczył naszego miasta.
Mówił pan już też o tych sportowych dzieciach, ale czy jakby jakieś bardziej profesjonalne plany na sport w naszej gminie? Coś bardziej głębszego może?
No ja, ja myślę, że gmina takiej wielkości jak nasza to nie powinna iść właśnie w sporty yy, na wysokim poziomie, a w sporty masowe. Czyli tutaj te upowszechnianie różnych biegów, yy, różnych po prostu yy, zajęć sportowych, ale ogólnych, yy, ogólnorozwojowych dla ogółu mieszkańców tej gminy.
A czy szkolnictwo, no bo my jesteśmy uczniami gimnazjum, czy według pana szkolnictwo jest na dobrym poziomie, czy coś też by pan chciał może zmienić?
No, ja myślę, że szkolnictwo jest na dobrym poziomie, bo tak przynajmniej zawsze mnie tu zapewniają i uczniowie, i dyrekcja, ale wciąż mi się marzyło, żeby było od gimnazjum do e, uczelni jakby wyższej, żeby poziom nauczania był taki, który by po prostu by nie był takim czystym uczeniem się uczniów, a było to taki sposób studyjny.
A czy w naszym budżecie naszej gminy znajdą się jeszcze pieniądze na organizację jakichś może oprócz tych Dni Borku imprez, koncertów?
Wszystko jest e, możliwe, tylko do tego trzeba też jeszcze chęci i organizatorów. Jeżeli są organizatorzy, to wszystko się ładnie zgadza, no bo to nie jest tak do końca. Ja wiem, że młodzi by się tutaj chcieli, ja też bym tak chciał, ale czasu z kolei to nam, urzędnikom, nie starcza na takie zajęcia się i tak dalej. Ja myślę, teraz sobie dużo obiecuję po nowym dyrektorze Gminnego Ośrodka Kultury, że ten po prostu będzie pewną rolę spełniał i wtedy będziemy mogli mieć dużo więcej tych atrakcji, jakbym powiedział, rozrywkowych.
A czy nasza gmina bierze udział w jakichś specjalnych konkursach na dotacje z Unii Europejskiej, na pieniądze?
Oj, bardzo dużo. My, my, my e, robimy to już od wielu lat, jak tylko jestem na urzędzie i te możliwości były i cały czas e, realizujemy. Dlatego też jesteśmy e, jednym ze e, założycieli e, lokalnej, e, lokalnych działań w Wielkopolsce, więc tutaj po prostu wszystkie inwestycje praktycznie są wspierane przez środki e, pomocowe Unii Europejskiej z różnych działań, z różnych programów i nawet e, staramy się o środki, które e, służą w kulturze.
A te pieniądze zazwyczaj idą na renowację jakieś, budowanie dróg czy coś jeszcze?
No tutaj po prostu e, E, wszystkie działania są e, objęte tymi pomocami. I tak my korzystamy tam, nie mówiąc o tym, o kanalizacji, budowie dróg, to jest taka rzecz, bym powiedział, obowiązkowa. Gmina to powinna robić. Ale również o taki przykład jak G O P był wspomagany pięćdziesiąt procent środków unijnych. Świetlica teraz w Koszkowie będzie e, robiona w Skokowie i tak po prostu, ale oprócz tego w tym roku staramy się jeszcze, że będziemy właśnie na te e, imprezy, jakbym pan powiedział, kulturalne, że chcemy, może nam się to udać, wystąpi jakaś gwiazda na przykład z e, przed Bożym Narodzeniem śpiewa się kolendy, tak? I, czyli w okresie Bożego, czyli coś tam za, ładnie zakolęduje i tak dalej, i tak dalej, no, ale zobaczymy, czy to nam się uda.
Mhm.
Pomysły są.
A jak już jesteśmy przy tych finansach, również chciałbym się spytać, czy nasza gmina mieści się w granicach budżetu, czy może jakieś długi małe, co coś?
Yy, Pojęcie, czy gmina się mieści w budżecie, zawsze się musi mieścić. Nie ma takiego pojęcia, że bo ustawa nie pozwala, żeby można więcej wydatkować środków niż jest w budżecie. Można tylko się wspomagać kredytami. Te kredyty i pożyczki mogą istnieć, ale one muszą być wykazane w wieloletnim planie inwestycyjnym i poka- pokazać, że możliwość jest tej gminy tylko na jakiś krótki okres, że będzie mogła sobie zapożyczyć, by zrobić inwestycje, ale te pieniądze musi mieć wciąż w budżecie, tak że nie można budżetu nigdy przekraczać.
A przejdźmy może teraz do turystyki. No to czy chciałby pan, widzi, widzi pan tutaj jakieś nowe obiekty turystyczne? Gdzie by pan to przede wszystkim również umieścił?
No zależy w jakim to pojęciu może myśl, można myśleć. Ja uważam, że jakby turystykę, obiekty turystyczne powinni rozwijać prywatni inwestorzy, prywatne firmy, my możemy je wspomagać. Dla nas po prostu, dla gminy jest ważne, żeby były pewne obiekty turystyczne, ale to takie właśnie jak dzisiaj nad zalewem chcemy robić rybakówkę i inne rzeczy tam ro-, rozwijać. Jak dzisiaj w Trzecianowie budowany jest Wigwam, kto tam dobrze to ogląda. Myśl, cały czas myślę, że w lesie, czy bardziej w parku między Strumianami a Borkiem, bo to nazywam zawsze parkiem, bo to jest w granicach miasta, że też tam e, powinny jakieś obiekty e, powstać e, turystyczne. No i tak patrzę dzisiaj, że na ulicy e, Powstańców aż do obwodnicy to też jest jakby ulica turystyczna, bo bez przerwy wieczorem można zobaczyć ludzi z kijkami.
<laughs> Czyli tak reasumując już ten nasz wywiad, ale również o, jeszcze o tej turystyce, czy sądzi pan, że Borek, gmina nasza jest dobrze rozwinięta pod tym turystycznym wpływem, czy raczej coś jeszcze brakuje, coś trzeba zrobić?
No, ja myślę, że dużo brakuje tutaj z kolei, ale to też trzeba spojrzeć na charakter gminy, bo inny charakter jest gminy na przykład Dols, gdzie ona Powinna być tylko taką gminą czysto turystyczną, nie powinno być przedsiębiorstw i tak dalej. A u nas jest to troszeczkę inaczej, ale myślę, że w dziedzinie turystyki jeszcze można dużo zrobić, chociaż jest bardzo e, mało promowana, bo to jest ważne, mało promowana. Mamy obiekty takie, które można by było zwiedzać, choćby nasza świątynia na Zgierzu, prawda? Jest wiele rzeczy e, do zwiedzania. Zalew jest mało rozpropagowany w Jeżewie, więc myślę, że jeszcze jest wiele, wiele rzeczy do zrobienia.
Dobrze, to dziękuję panu bardzo serdecznie za nasz wywiad i myślę, <laughs> myślę, że do następnego może.
I ja również dziękuję.
Dziękuję panu.
Jak się uda, jak się nie uda, to poprawić.
Tak.